Witam Was bardzo serdecznie w materiale, w którym to przejrzymy sobie wszystkie moje zdobycze, czyli po prostu jakieś ozdoby, czy jakieś akcesoria związane z mangą i anime. I po prostu będziemy leczyć to wszystko, co tutaj się znajduje, to właśnie jakiekolwiek moje akcesoria właśnie związane z mangą i anime, jakie posiadam. Nie ma tego dużo i szczerze powiedziawszy, jeżeli się nie mylę, to nic z tego nie było bezpośrednio zakupione przeze mnie, tylko jakieś dodatki, czy po prostu w jakichś paczkach było to jakimś formą bonusu i ja nigdy nie kupowałem. Raz tylko plakat kupiłem na Pyrkonie związany właśnie z Kuroshitsuji, jeżeli się nie mylę. Tak to te dodatki, czy cokolwiek związane z otoczką właśnie mang, to nigdy jakoś tak mnie nie ciągnęło, żeby wydawać na to pieniądze. Zawsze jakieś tam z tyłu głowy siedziało to, że zamiast tej jakiejś figureczki czy coś, wolę sobie tomik mangi kupić i tak jakoś wychodziło, ale parę tego się uzbierało, także chcę wam wszystko to zaprezentować, jak to się mniej więcej przedstawia. No i tutaj mamy ojeju, przypinkę. O, światło atakuje tą przypinkę. Z Shokugeki no Somy, kulinarne pojedynki. Tak się ona prezentuje. Nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem przypinania sobie do torby czy gdziekolwiek indziej. Tak, nie wiem, zawsze uważałem, że to dziura robi i tak nie byłem wielkim fanem, aczkolwiek nie mam nic przeciwko, że jak ktoś coś takiego nosi. Dalej mamy coś takiego, jeżeli się nie mylę, to od JPF-u kiedyś w paczce chyba świątecznej dostałem jakiś dodateczek. Nie patrzę w ogóle na kamerę, przez co poza kadrem to trochę było. Tak to się przedstawia. Nawet nie mam pojęcia, z czego to jest, szczerze powiedziawszy. No ale takie coś jest, taki fajna ozdóbka. To od Waneko gdzieś tam i to, szczerze powiedziawszy, chciałem sobie przypiąć do kluczy, gdy tylko dostałem. Problem jest taki, że u mnie klucze są ogromne. Ja mam, nie wiem, z 10 kluczy i po prostu to już by był za duży pęk i no i by zawadzało po prostu. Nie chciałbym zniszczyć tego koteczka, bo on jest naprawdę fajnie wykonany, ładnie wygląda, a też samo to też tak trochę gorzej. Tutaj jedyny mankament to mi to się odkleiło. Kokardeczka czy wstążeczka, cokolwiek. I tego na razie nie mogę przyczepić, bo kleju nie mam żadnego takiego. Ale tak to się prezentuje. To taki właśnie mi się bardzo podoba ten koteczek i uważam, że to jest perełka w mojej kolekcji, jeżeli tak to można ująć. No, później przejdziemy do kalendarzyków i takich, myślę, że do kalendarzyków. Biorąc kalendarzyki, mówię, że później o nich opowiemy. Chodzi o Pocztóweczki i jakieś tam inne dodateczki, takie większe. Pierw przejdziemy do tych kalendarzyków od Waneko. Jeżeli się nie mylę, wszyściutko tu powinno być tylko i wyłącznie od Waneko. Bardzo fajne dodatki. Ja z tego nigdy nie korzystałem, z tych kalendarzyków, żeby patrzeć na kalendarz, na jaki dzień jest, czy cokolwiek z tym związane, ale bardzo fajne obrazki są często dodawane właśnie na okres świąteczny i to łatwo można zdobyć u Waneko, także fajny dodatek. I tutaj mamy pierwszy, to jest Kronika Duchów. Dalej mamy Ku Twej Wieczności, która dostanie swoją animację. O, wyostrzyło się. Także w końcu sprawdzę ten tytuł. A to jest od Kotori akurat. Tutaj mamy Fire Force, Neverlanda, The Promised Neverland. Kurczę, trochę światło tak atakuje. Chcę ładnie, żeby wszystko było ładnie pokazane, wam przedstawić. Doktor Stone, Czarodziejki Net. Tutaj Wilczyca i Czarny Książę. To już nie kojarzę tytułu. Murcielago. Muszę w końcu nadrobić mangusie, bo jestem trochę w plecy. Nawet z tym, co mam, nieprzeczytane większość. Muszę w końcu się za to zabrać. Ja tak zawsze, zawsze jakoś tak, no, nie udaje się. Bezpańscy literaci, nie psy. No Game No Life. Posępny Mononoke. Szczerze powiedziawszy, trochę mnie kiedyś ten tytuł interesował, ale tak nawet nigdy nie sprawdziłem, o czym to jest. Shiki. Shinigami Dogi. Kurczę, to światełko tak psuje. Tutaj mam magnesik z My Hero Academy. Fajne, jak ktoś lubi jakieś właśnie magnesy, to bardzo, bardzo fajny dodatek, tak właśnie trzymać na lodóweczce. Ja nigdy jakoś na lodówki. Miałem kiedyś w dzieciństwie, a mi nie pozwalano. Także no nie zostało mi to, że chcę po prostu na lodówce mieć jakieś ozdoby, bo no, wytępiono z mojego umysłu takie zapędy. I myślę, że z tego wszystkiego, tak na szybko, żeby wam pokazać, co mi się najbardziej podoba, to chyba będzie... Nie chcę robić chyba jakiejś trójeczki, topeczki, ale pokażę dwa. I to jest Neverland i Kronika Duchów. One mi się tutaj najbardziej podobają z tego wszystkiego.
Najlepiej mi się zdaje, że są po prostu tutaj dobrane kolory, szczególnie bardziej w Neverlandzie. Zobaczcie, jakie to tło, niebo się ładnie prezentuje. Nie wiem, czy to na nagraniu będzie aż tak dobrze widoczne, ale to jest naprawdę super wykonane. Także tutaj w Kronice Duchów. Mi się zdaje właśnie, że w obydwu tutaj robią przede wszystkim kolory i to, jak ładnie się to komponuje. I to są moje ulubione kalendarzyki, które posiadam. No i dalej przejdziemy do tych trochę większych jakichś ozdóbek. Mamy tutaj magii. Tu też fajnie kolory grają, tutaj naprawdę cudownie to wygląda. Tak się to prezentuje. No tył to po prostu tył. Tak można komuś to wysłać. Kartka z życzeniami na Wielkanoc czy coś. No ale no ja wolę mieć to <laughs> jako ozdóbka. Tutaj znowu Game No Life, też fajne kolory. Będę tylko o kolorach gadał i je zachwycał. I się nimi zachwycał. I je wychwalał. O, tak to powinno być. Kuroshitsuji. To nawet nie mam pojęcia, jak dostałem, szczerze powiedziawszy. Tego historii nie znam. Tokyo Ghoul Re, który został inaczej zrobiony, to jest bardziej śliski tektura, bardziej sztywniejszy to jest, te, które pokazywałem, to jest bardziej miękki i jest taki z bardziej chropowatego materiału zrobiony, ale tak bardzo fajnie się prezentuje. Chociaż z tego, co zauważyłem, dużo łatwiej Tokyo Ghoul Re zbiera kurz. Taki pewien minus, ale no, takie rzeczy powinny leżeć i prezentować się ładnie, chociażby na półeczce, niekoniecznie muszą być jakoś super wykonane, tylko żeby to dobrze wyglądało, nie traciło waloru estetycznego. Tak, no, tak moje zdanie jest na ten temat. Tutaj jak rozdawano do Crunchyrolla kulinarne pojedynki, no to tam z tyłu to tam nic nie ma. Ale to tak czy siak bardzo fajny dodatek, właśnie tak sprezentowanie tego w taki sposób bardzo, bardzo ciekawy. Z niedawnego unboxingu Kimetsu no Yaiba Miecz Zabójcy Demonów. Wiele osób narzeka na ten tytuł, ja nie wiem za bardzo czemu. Jest po prostu spoko. Jakby zostawić po prostu Kimetsu no Yaiba, to może i by było dobrze, ale moim zdaniem polski tytuł też daje radę i tym bardziej, że ten tytuł jest bardzo dobry, to nie traci on za wiele na tym. A słyszałem też taką plotkę, że ujrzymy na tym kanale drugi tom Kimetsu no Yaiba. Nie wiem, skąd słyszałem, ale doszły mnie słuchy, że coś takiego się pojawi na kanale, także macie małą zapowiedź tego, co się wydarzy. Teraz, nie wiem, czy to wszystko, od laminowane karty od JPF-u i które Są dodawane właśnie Ataku Tytanów do preorderów. Nie wiem, czy to teraz trochę teraz JPF zmienia swoje podejście do rozdawania jakichś upominków do preorderowania, co myślę, że na dobre wyjdzie temu wydawnictwu. Natomiast jeżeli chodzi o te właśnie laminowane karty, może będę przeglądał i mówił, bo nie po prostu stał jednej, to jestem po części, no fajny dodatek, ale po części jestem, jakby to powiedzieć, zawiedziony tym, że to nie jest nic pokazane, na przykład jakieś fajne sceny z mangi czy cokolwiek, nawet nie spoilerujące, tylko jakieś, wiecie, coś innego, tylko właśnie jest sprezentowane to, co jest na okładeczce, a to moim zdaniem no bardzo jest takie no zrobione. Parę razy zapewne mówiłem w jakimś materiale, że po prostu jak już mam to na okładeczce, no to fajnie, że jest na okładeczce, mam to na okładeczce, mogę sobie popatrzeć na tą okładkę czy tam obwolutę, bo tam na obwolutach jest Atak Tytanów zrobiony. No ale no to wolałbym, żeby to coś prezentowało coś innego niż z czym miałem już do czynienia, tak po prostu w formie fizycznej. Tutaj mamy od też JPF-u zapewne Naruto. Tutaj też bardzo fajnie się prezentuje, bardzo ładne kolory. I Alita tak samo jak z Atakiem Tytanów po prostu jest sprezentowana. To chyba było, a może coś mówię, nie kłamstwo, no ja kłamstwo może teraz mówię. Ale ja kojarzę coś z ten właśnie, no teraz nie będę przeglądał specjalnie tą ale coś kojarzę właśnie, że to też gdzieś się mi przewinęło. Może tutaj jest inaczej trochę niż z Atakiem Tytanów. Nie chcę wprowadzać was w błąd, ale tak jak powiedziałem, w Ataku Tytanów jest dla mnie to pewnym mankamentem, który moim zdaniem powinien być zmieniony. Dużo chętniej bym przygarnął właśnie jakąś laminowaną sobie ozdóbkę z Ataków Tytanów, która by prezentowała cokolwiek innego. Możliwe, że też po części dlatego zrezygnowałem z preorderowania Ataku Tytanów, bo tak jak powiedziałem, to te właśnie laminowane karty były dodawane do preorderów z Ataków Tytanów. Mam 4, więcej nie mam. I no tak wyszło. Ale nie będziemy się nad tym rozwodzić. Tak się prezentowała moja kolekcja jakichś ozdóbek i bibelotów związanych z właśnie z mangą i anime. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do innych materiałów. Jeżeli się materiał podobał ten, to do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału po więcej. Pa, pa!